Słuchaj, powiedz mi o motywacji. Dlaczego to robicie?
Ale co robimy? A, spot reklamowy.
No, to działanie.
No robimy dlatego, że lubimy pomagać ludziom, często bezbronnym, w walce z chorobą nieuleczalną. I zwłaszcza jeśli chodzi o dzieci, no to nigdy nie zastanawialiśmy się nad tym, czy to robić, czy nie. Po prostu to robimy.
Jaką motywację? O co wam chodzi? Gdzie to będzie puszczone wszystko w ogóle? Co to jest? Chęć pomocy. Skoro sam sobie nie mogę pomóc, to może pomogę innym.
Ja przepraszam, że wchodzę w kadr, ale mi mówił, że dla pieniędzy to robi.
W zasadzie dla nas to już jest tradycja. Raz, dwa razy w roku realizujemy takie przedsięwzięcie. Słuchajcie, mówię do wszystkich przedstawicieli firm komercyjnych. Naprawdę warto nie tylko dać od siebie raz w roku ten 1%, ale też zaangażować się jako firma w takie przedsięwzięcie. Zobaczycie później, jakie to jest uczucie tutaj.
Hello, my name is Frank Kiltport. I'm a clubsman.
Z przyjemnością skorzystaliśmy z tego zaproszenia. Jest to dla nas wyróżnienie, że możemy wspomagać tak szczytny cel.
Bardzo fajna współpraca, z chłopakami bardzo fajnie się współpracowało, zwłaszcza dlatego, że robili to charytatywnie i bardzo im za to dzięki i dzięki całej ekipie.
Dziękuję chłopakom i artyście, i całemu zespołowi, który tak z dobroci serca chciał zrobić coś dobrego i to dobro będzie nam wszystkim, a szczególnie naszym podopiecznym służyło.